Siema widzowie. Jesteśmy na hopach. Za niedługo jedziemy na Toyotkę. Mamy Kelisa, ja jestem świeżo po chorobie. I ogólnie odkryłem problem z łańcuszkiem mały. Tu mi coś z ogniwem się stało, ale to się wyklepie. Za 2 dni wleci odcinek, albo za 3 dni z zawodów. Nie pompujesz, nie jedziesz w Siechnicach. Ale teraz lecimy treningóweczkę i zrobimy suicide'a. Ale dziwnie. Dobra. Lecimy truje. Wolno jechałem. Patego dżyba. Czekaj. Hopy. Jadę! O. Jadę treningówkę. O.
Kask.
Jest mocno luźny czy nie?
No w chuj. Mogę go sobie tego?
No kurwa, musisz.
Dobra, git.
Jest git?
Nie. <laughs>
No, mocniej musisz.
Jaką ty masz kurwa dużą mordę.
To jest Elka.
Aha, to wiele tłumaczy. Dobra, kurwa, jazda. Lecę!
Wyłącz sobie może tą kamerkę, czy ty nagrywasz teraz?
Nagrywam.
A.
Chyba. No, spod pociąga, widzowie. Ała. Jedziemy aktualnie do Żabencji i na Toyotkę. Opa. Stunter. Oj, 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 widzowie. Co?
Dałem mu, dałem mu i nie dał mu.
Daj mu. Ale bliziutko.
Daj plecak, ja sobie klucze wezmę.
Pociąg.
Kolejny, to już trzeci.
No jo.
W ciągu tego jakbyś w tym.
Heh. A. Jedziemy, widzowie, na Toyotę. Tu macie downhillówkę. No, na przykład. Mój łańcuch
Nie istnieje.
nie istnieje w połowie.
Pa to jak się opaliłem. <laughs>
Yeah. Oj, damn.
Nie, po prostu mam tak jebane łapy.
Ha.
O kurwa, czekaj. No a widzowie, mamy napompowane. Czy nagrywa się? Bo jestem ślepy. Nagrywa się. Widzowie, tu maszyna jest. Tu drugi złomek. Ile?
Złomek V1, złomek V2.
No jo.
Złomowy.
Napompowane koło, bo coś szybko spada powietrze. Najwyraźniej coś z dyntką. Ale jedziemy na Toyotę. O tak. Ale zasuwa. Byliśmy na solarze na tych. Na skateparku rozstawionym. No, był rozstawiony skatepark. Taki mały.
A to jednak nie był ten prank.
Nie, bo... Siema.
A da się jeździć tam normalnie?
Nie, już zebrali go. Prawie.
Konkurs na dawanie dupy, skurwysynie. Dzień dobry. To jestem ja. To ja on.
A to jest Bartek.
Ja kurwa Rajbar. Ten śmiesznie umie.
O, to kurwa czerwone są. Ten się nie umie.
Wow.
Gejowski trik, gejowski trik. Marian pokazuje fajne znaki. Dobra, lecę się ma.
Siema. Ej, zedytujecie mnie?
<laughs>
Siema.
Jo.
Widzowie, Angry Bobas. Angry Bobas.
Cześć. Pozdrawiam YouTube.
A teraz to kurwa powtórz, co ty mi powiedziałeś, co?
Angry Bobasek. On mnie atakuje, widzowie, ja go się boję.
Bój się. Bo się spinkę rozepnę.
Tu macie melona DH. Ale rymy. Robię coś. Ty, dobra.
Do 46 mi się udało bez machania kiery.
No. Dobra. Dobra, widzowie.
Do 47 jakoś.
Zakończymy odcinek takim ogólnie incydentem, że łańcucha nie ma.
Ej, dobra, jadę na
Łańcuch za 40 koła pęk. Tu macie Friko, tu macie Melona, tu macie Kelisa. I kolejnego Kelisa, tu mój piszczel. No. Więc takim akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Następny odcinek się pojawi z zawodów w Siechnicach. Nie pompujesz, nie jedziesz. Jakoś za 3-2 dni. Siema.